Czy zauważyłeś, że w Piśmie Świętym istnieje ukryty klucz duchowy, który działa jak kod manifestacji? Tajemnica, która przetrwała tysiące lat, nie tracąc swojej mocy, i która, użyta z pełną obecnością, otwiera drogi wcześniej niedostępne. Bóg zostawił ten wzór każdemu, kto potrafi utrzymać wiarę przez 7 dni, prosty cykl, który zmienia plan niewidzialny, zanim jeszcze dotknie materii. Ten ruch nie działa według ludzkiej logiki. Aktywuje się poza rozumem, poza wysiłkiem, poza próbą kontrolowania. Jest subtelny, a jednocześnie potężny, tworząc pole wokół osoby, która oddaje się tej praktyce. Tysiące ludzi doświadczyło rezultatów, które wydawały się niemożliwe. Długi uznawane za nie do spłacenia znikały, rozwiązania pojawiały się znikąd, a drzwi, które wydawały się zardzewiałe i zamknięte na zawsze, otwierały się bez niczyjego dotyku. To, co zmieniło wszystko, było właśnie tym, 7 kolejnych dni, zawsze o tej samej godzinie, prowadzone przez psalm niosący ukryty kod obfitości. Nie chodzi o powtarzanie słów. Chodzi o wejście w wibrację tego, co Bóg już przygotował. Ten cykl jest marszem wewnętrznym, okrążeniem tego, co wydawało się przeszkodą nie do pokonania, tak jak stało się to z ludem Izraela przed Jerychem. To miasto wydawało się nie do zdobycia. Wysokie mury, szerokie, odporne na każdą ludzką próbę. Mimo to Bóg nie zażądał siły. Nie kazał użyć broni. Nie dał ludzkiej strategii. Dał instrukcję wibracyjną, iść raz dziennie przez 6 dni, a siódmego dnia wykonać 7 okrążeń. To była praktyka cicha, lecz pełna intencji. I kiedy siódme okrążenie się zakończyło, mur po prostu upadł, jakby rozpoznał ich częstotliwość. Ten wzór powtórzył się, gdy syryjski generał szukał uzdrowienia z choroby uznanej za nieuleczalną. Elizeusz dał mu instrukcję, która brzmiała absurdalnie, zanurzyć się 7 razy w Jordanie. Generał, przyzwyczajony do władzy i logiki, nie rozumiał tego. A jednak przy siódmym zanurzeniu jego skóra odrodziła się. 6 pierwszych przygotowało pole. Ostatnie domknęło cykl. Stworzenie podąża tym samym świętym rytmem. Bóg formował wszystko przez 6 dni, a siódmego pobłogosławił, ukończył i uświęcił. Siódmy dzień jest pieczęcią. Jest momentem, w którym duch zstępuje do materii. Dlatego gdy wchodzisz w ten ruch, dotykasz tego samego przepływu pełni. Istnieje psalm z 6 duchowymi deklaracjami, które idealnie łączą się z cyklem 7 dni. Gdy wypowiadasz go z intencją o tej samej porze, coś zaczyna się cicho reorganizować. Ale nie może być powtarzany automatycznie. Każde zdanie musi być odczute, bo to emocja aktywuje pole, nie sam dźwięk. Tak jak lud okrążał Jerycho, tak ty będziesz okrążać to, co cię męczy. Nie walcząc z problemem, lecz otulając go Bożą obecnością. Bóg powiedział ludowi, że miasto już do nich należy, a jednak musieli przejść cykl.
Cud był już dany, lecz zamanifestował się dopiero po ostatnim okrążeniu. To ujawnia głęboką prawdę. Obfitość już istnieje, ale potrzebuje, byś dokończył proces. Tysiące ludzi na całym świecie dotknęło tej wibracji i zobaczyło zmiany, które wcześniej wydawały się nierealne. Konta zostały wyzerowane, pojawiły się nowe możliwości, odpowiedzi przyszły jak wiatr zmieniający kierunek życia. Gdy honorujesz duchowy czas Boga, On honoruje twoją stałość. A gdy deklarujesz z intencją, że za 7 dni twoje życie finansowe zacznie wibrować obfitością, składasz dekret. Zaznaczasz swoje miejsce w polu duchowym. Mówisz niewidzialnemu, że przyjmujesz pełny cykl. Psalm używany w tym procesie został napisany przez kogoś, kto przeszedł wewnętrzne i zewnętrzne pustynie, bitwy, prześladowania, samotność, a mimo to znalazł absolutne zaufanie do boskości. Dawid napisał słowa, które przetrwały pokolenia jak mosty mocy. Psalm 23 nie jest jedynie znany. On żyje. Gdy deklarujesz, że Pan jest Twoim pasterzem i niczego Ci nie zabraknie, wyrównujesz się z ideą, że istnieje nieskończone źródło, które Cię podtrzymuje niezależnie od tego, co widzisz na zewnątrz. Potwierdzasz, że zaopatrzenie nie zależy od materii, lecz od częstotliwości, którą utrzymujesz. To zdanie jest duchowym rozkazem. Zielone pastwiska i spokojne wody są wibracyjnymi symbolami odpoczynku i przepływu, przypominając, że nie musisz gonić za tym, co już zostało ci dane w planie Bożym. Dusza zostaje odnowiona, droga skorygowana, a ciężar zaczyna się rozpuszczać, bo aktywuje się wibracja Bożej sprawiedliwości. Kiedy przechodzisz przez ciemne doliny i deklarujesz, że się nie boisz, coś w tobie układa się na nowo. Laska koryguje, kij prowadzi, a serce wraca do równowagi. Bóg przygotowuje stół nawet wobec energii, które próbowały cię powalić. Namaszcza twoją głowę. Sprawia, że twój kielich się przelewa. Przelewanie nie oznacza mieć wystarczająco. Oznacza mieć więcej, niż potrzeba, wejść w ciągły przepływ. Dobroć i miłosierdzie nie odwiedzają cię. One idą z tobą. Zamieszkujesz w wibracji Boga, a nie tylko ją dotykasz. Kiedy odmawiasz ten psalm przez 7 dni o 7 godzinie, nie powtarzasz, budujesz niewidzialne korzenie, które podtrzymują cud, zanim stanie się widoczny. W pierwszych dniach być może nic nie zmieni się na zewnątrz. Ale w niewidzialnym coś już kiełkuje. Pole się przygotowuje. Blokady zaczynają pękać. Wewnętrzna wibracja się przesuwa. Ten cykl wymaga obecności, nie pośpiechu. Wymaga oddania, nie desperacji. Wymaga ciągłości, nie lęku. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów przejść aż do ostatniego dnia? Utrzymać cykl aż do zamknięcia wibracyjnego?
Bo to siódmego dnia niemożliwe staje się widzialne. Kiedy postanawiasz wejść w ten cykl, zaczynasz budować most między swoją intencją a boską obfitością. Każdego dnia ten most staje się mocniejszy. A gdy przychodzi ostatni dzień, coś otwiera się w sposób nieunikniony. Obfitość nie jest kwestią szczęścia. Jest kwestią wyrównania. Teraz oddychaj i poczuj. Już wkroczyłeś w to pole. Jesteś bliżej, niż myślisz. Podręcznik nowej rzeczywistości wibracyjnej istnieje po to, by przywrócić ci pamięć twojego pierwotnego stanu energetycznego. Nie został stworzony, by cię zachwycić, lecz by sprowadzić cię z powrotem do osi, w której twoja obecność zaczyna porządkować wszystko wokół. Każdy dostęp do materiału wzmacnia tę wewnętrzną tożsamość. To nie zbiór technik, ale droga, która wymaga wibracyjnej spójności. Im szybciej zanurzysz się w ten proces, tym szybciej pole zacznie odpowiadać. Link znajduje się w pierwszym komentarzu, czekając jedynie na twoje ciche pozwolenie. Jeśli poczujesz, że treść została napisana dokładnie na ten moment twojego życia, nie analizuj. Po prostu przyjmij. Niektóre ruchy zaczynają się, zanim umysł zrozumie, a to jest jeden z nich. Zanim zakończymy, muszę ci przypomnieć coś, co pogłębi twoją praktykę. Jeśli jeszcze nie widziałeś poprzedniego filmu, w którym wyjaśniamy duchowe znaczenie wsypywania soli do naczynia i jak ten gest aktywuje energię domu, obejrzyj go zaraz po tym materiale. Przygotowuję grunt pod to, co ma nadejść. W tamtym filmie odkryjesz dyskretny rytuał stosowany przez zwykłego mężczyznę, który całkowicie odmienił swoje życie, powtarzając co noc 5 konkretnych słów. Proste w formie, potężne w wibracji. Aby zapieczętować decyzję pozostania w cyklu do końca, napisz w komentarzu: w ciągu 7 dni moje życie finansowe będzie wibrować obfitością. To zdanie nie jest zwykłą deklaracją. To świadomy zapis, sygnał wysłany do pola, że zdecydowałeś przejść proces aż do końca. Kiedy to piszesz, potwierdzasz w niewidzialnym: przyjąłem, otrzymałem, zaufałem. A kiedy ta triada się wyrównuje, portal odpowiada. Cykl jest już aktywny. Teraz wszystko, czego potrzebujesz, to wytrwać. Wytrwać, gdy umysł będzie próbował ściągnąć cię z powrotem. Wytrwać, gdy cisza wydaje się dziwna. Wytrwać nawet wtedy, gdy nic nie poruszy się na zewnątrz, bo wewnątrz pole już się przeorganizowało. Bóg już dał. Teraz twoja część, utrzymać wibrację aż do 7. dnia. Kiedy tam dojdziesz, wróć. Przeczytaj psalm ponownie. Zauważ, jak każde słowo pulsuje inaczej, bo ty nie będziesz już taki sam, a twoja rzeczywistość nie będzie mogła pozostać taka jak wcześniej. Rzeczywistość zawsze odpowiada tym, którzy utrzymują swój stan aż do końca. Ruch już się rozpoczął. Teraz ty musisz nadążyć.